Odczuwasz smutek, odkąd robiłeś tyle hajsu i zajebistego życia? Asmongold to dobrze powiedział. Trochę tutaj przedstawię wam myślenie lewicowe, ale trochę miał racji, bo mówił, że co to jest za różnica, czy na przykład masz, nie wiem, 10 milionów, czy 20 milionów, czy coś takiego. Tak samo jak masz, kurwa, wiadro z wodą, wielkie wiadro 50-litrowe z wodą i obok masz małą szklaneczkę z wodą. No nie wiem, po prostu zwykłą szklankę z wodą, nie? I jeżeli i chce ci się pić, to po chuj ci całe te 50-litrowe wiadro z wodą, jak możesz sobie wypić szklaneczkę i zagasić pragnienie. I dopóki ta szklaneczka za każdym razem będzie pełna, to sobie podchodzisz, pijesz i jesteś ten. To po chuj ci od razu brać całe wiadro 50-litrowe wody, jak i tak tego nie wypijesz. Trochę miał z tym racji. Trochę miał z tym racji.